U byłego prezydenta USA Joe Bidena zdiagnozowano agresywną postać raka prostaty z przerzutami do kości, co wywołało niepokój na całym świecie. Rodzina i lekarze intensywnie analizują możliwości leczenia, aby skutecznie stawić czoła chorobie. Czy Joe Biden podejmie skuteczną walkę z nowotworem? Poznaj szczegóły tej sytuacji.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Joe Biden, pełniący wcześniej urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych, stanął przed wyjątkowo trudnym wyzwaniem zdrowotnym. U amerykańskiego polityka zdiagnozowano złośliwą postać raka prostaty, która zdołała już zaatakować kości, co sprawia, że sytuacja stała się niezwykle poważna. Najbliżsi Joe Bidena wspólnie z zespołem lekarzy zastanawiają się nad możliwymi strategiami terapeutycznymi, podczas gdy cały świat z niecierpliwością i obawą obserwuje kolejne informacje na temat jego stanu zdrowia. Najnowsze niepokojące doniesienia o byłym prezydencie szybko obiegły międzynarodowe serwisy informacyjne. Diagnoza, którą usłyszał Joe Biden, była dla jego rodziny oraz społeczeństwa wstrząsającym ciosem. Jak informuje CNN, agresywna postać nowotworu prostaty wymaga natychmiastowego działania, a dodatkowym wyzwaniem są przerzuty, które rozszerzyły się na układ kostny. W opublikowanym przez jego współpracowników komunikacie nie pozostawiono cienia wątpliwości co do ciężkości sytuacji, wskazując, że Joe Biden walczy o swoje zdrowie i życie. Jego najbliżsi razem z zespołem medycznym nieustannie analizują dostępne opcje leczenia. Na początku zeszłego tygodnia były prezydent Stanów Zjednoczonych został poddany szczegółowym badaniom, które miały na celu zidentyfikowanie guzka prostaty. Objawy związane z układem moczowym, które stawały się coraz bardziej dokuczliwe, wymusiły konieczność podjęcia szybkiej diagnostyki. W wyniku przeprowadzonych badań w piątek stwierdzono nowotwór o wyniku 9 w skali Gleasona określanej jako grupa 5, co sugeruje wyjątkową agresywność złogów komórkowych. Ta skala jest szczegółowym narzędziem diagnostycznym, które pomaga lekarzom określić stopień złośliwości nowotworu. Im wyższy wynik, tym większe zagrożenie dla pacjenta. W obliczu tak dramatycznej sytuacji, rodzina zaangażowała się w poszukiwanie najskuteczniejszych metod terapeutycznych. Mimo ogromnych trudności, lekarze w tej chwili wykazują ostrożny optymizm, jako że agresywne nowotwory prostaty często wykazują wrażliwość na terapię hormonalną. Daje to nadzieję na zmniejszenie tempa rozprzestrzeniania się choroby i kontrolowanie jej objawów, otwierając drogę do skuteczniejszego zarządzania i leczenia. Treść tego komunikatu przyciąga uwagę i współczucie ludzi na całym świecie, którzy śledzą każdy nowy raport na temat zdrowia byłego prezydenta z napięciem i nadzieją, że lekarzom uda się znaleźć sposób na opanowanie tej trudnej do pokonania choroby. Przykład Joe Bidena pokazuje, jak nieprzewidywalna potrafi być walka z rakiem i jednocześnie jak kluczowe znaczenie ma szybkie działanie i dostęp do nowoczesnych form leczenia.
Bliscy prezydenta Stanów Zjednoczonych, Joe Bidena, w tym jego obecna żona Jill, są głęboko zaangażowani w proces, który wymaga ciągłej współpracy z zespołem wykwalifikowanych lekarzy. Intensywne konsultacje, które obejmują także czołowych doradców politycznych prezydenta, skupiają się na dokładnej analizie wszystkich możliwych form leczenia, dostępnych metod terapeutycznych oraz ich potencjalnych skutków. Taka strategia nie tylko ma na celu znalezienie najbardziej efektywnego rozwiązania, ale również zapewnienie kompleksowego podejścia do zdrowia prezydenta, obejmującego zarówno fizyczne, jak i psychiczne aspekty jego kondycji. Warto przypomnieć, że dla Joe Bidena kwestie rodzinne mają szczególne znaczenie, zwłaszcza w kontekście dramatycznych wydarzeń z przeszłości. Pierwsza żona Joe, Neilia, zginęła w tragicznym wypadku samochodowym, który miał miejsce krótko przed świętami Bożego Narodzenia, przyczyniając się do wielkiej straty. W tym samym wypadku zginęła także ich mała córka, Naomi. Te bolesne wspomnienia mogą kształtować podejście Bidena do zdrowia i rodziny, czyniąc wsparcie bliskich jeszcze istotniejszym. Żona Jill oraz najbliżsi doradcy odgrywają tu nieocenioną rolę, zapewniając nie tylko praktyczną pomoc, ale również emocjonalne wsparcie niezbędne w trudnych chwilach.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.